Stoliczku, nakryj się. Przed laty pewien krawiec postanowił swych trzech synów oddać do nauki zawodu. Najstarszy syn miał zostać stolarzem, średni młynarzem, a najmłodszy kowalem. Chłopcy uczyli się pilnie. Dwaj starsi ukończyli naukę nieco wcześniej i mogli wrócić do domu. Stolarz otrzymał w nagrodę od swego nauczyciela cudowny stoliczek, na którym pod wpływem słów „stoliczku, nakryj się” pojawiało się mnóstwo pysznego jedzenia i picia. Młynarz otrzymał zaś zaczarowanego osiołka, spod kopyt którego sypały się złote pieniądze. Droga do domu była daleka. Postanowili więc wypocząć w przydrożnej karczmie. Tu przed oczyma zdziwionych gości stoliczek sam się nakrył wspaniałym jedzeniem. Za nocleg zapłacili zaś dukatem wyciągniętym spod kopyta osiołka. Gdy poszli spać, chytry karczmarz zamienił stoliczek na drewniany, a osiołka na zwykłego zwierzaka. W domu bracia postanowili urządzić wspaniałą ucztę. Nie spostrzegli bowiem, że nie mają już cudownych przedmiotów. Zaproszeni goście nie dostali więc nic do jedzenia i picia. Śmiejąc się z nich i nazywając kłamczuchami, poszli sobie z ich domu. Tymczasem najmłodszy syn ukończył naukę. W nagrodzie otrzymał zaczarowane kije samobije. Biły one każdego, na którego wskazało się, mówiąc: „Bijcie, kije samobije”. Tak długo, aż się powiedziało: „Dość już, kije samobije”. Chłopiec, do którego doszły wieści o niemiłej przygodzie braci, postanowił nauczyć karczmarza uczciwości. Gdy spostrzegł, że ten zagląda mu do worka, zawołał: „Bijcie, kije samobije!” Kije biły tak długo, aż karczmarz oddał stoliczek i osiołka.
Przepraszam. Chłopiec wrócił do domu. Teraz wszyscy trzej bracia mogli pokazać ojcu swoje niezwykłe nagrody. Ponownie zwołano wszystkich znajomych i sąsiadów na ucztę, która teraz odbyła się wspaniale. Na zakończenie zaś każdy z gości otrzymał złotego dukata. Kije samobije zaś pilnowały odtąd ojca i synów przed złymi ludźmi. Też bym tak chciała. <laughs> Koniec bajeczki. Pozdrawiam wszystkich.